Bardzo lubimy takie sceny. Rozwścieczony tłum, żądny widowiska, żądny morze krwi i okrucieństwa. Pośrodku niewinna kobieta, którą prowadzą na śmierć, którą chcą zabić zupełnie okrutnie. I nagle zjawia się on, wychodzi przed wszystkich odważny młodzieniec, piękny, który nie tyle zwycięża siłą, ale zwycięża mądrością i zwycięża miłością. Z tego będzie świetne małżeństwo. Dokładnie to samo dzieje się dzisiaj w Ewangelii. Tym młodzieńcem jest Pan Jezus, który wychodzi przed tłum, aby uratować już nie niewinną Zuzannę, ale ewidentnie grzeszną, ewidentną cudzołożnicę, która potrzebuje ratunku. I to właśnie robi Pan Jezus. Jeżeli jesteś w takim tłumie, jeżeli wokół ciebie wszyscy krzyczą i chcą twojej śmierci, jeśli w tobie coś krzyczy i chce cię na taką śmierć zaprowadzić, to zacznij się rozglądać, dlatego że twój młodzieniec właśnie nadchodzi.